Cześć, dzień dobry, z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, dzisiaj temat jak zarabiać pieniądze nie handlując w ogóle na kryptowalutach. Mam tu taki blog Binance. Dlaczego na Binance? No dlatego, że nasza grupa tam opiera się na Binance i jest to znana giełda, można tam tradować, no i właśnie dlatego, że można tam też zarabiać nie handlując. Tak jak powiedziałem, mój plan jest, jak rynek wróci do pewnych już poziomów, wypłacić pieniądze do USDT, czy tam do DAI-a, czy do innego stablecoina i czekać na odpowiedni moment. No tak, ale trzeba sobie zadać pytanie przecież, jeżeli ja wyjdę teraz do tego stablecoina i będę czekał na tą okazję, to może to trwać jeden miesiąc, dwa, a nawet trzy, bo wiadomo, jak rynek działa. Wczoraj pokazywałem, w ciągu 8 miesięcy cena bitcoina praktycznie się nie zmieniła. Znaczy nie zmieniła się, zmieniła się oczywiście, ale wróciła do tego samego poziomu, co była w lutym. Więc i tutaj na kryptowalutach też może się tak stać, więc postanowiłem poszukać jakiegoś sposobu, no i wpadł mi taki artykuł tutaj odnośnie właśnie tych 8 sposobów na zarabianie kryptowalut na Binance, które nie wymagają handlowania. Pojawia się następne pytanie, znaczy od razu pewnie zarzut, że kto trzyma pieniądze na giełdzie. No faktycznie jest to ryzykowne i przykładem tego może być ostatnia awaria na Crypto.com. Wszyscy drżeli, wszyscy po prostu gryźli pazury. Na szczęście wszystko się zakończyło dobrze, każdy odzyskał te środki, które miał na tym swoim koncie i platforma działa dalej. No ale słuchajcie, ja powiem wam tak, jeżeli ktoś ma taką pewną opcję, czyli nie kupuje tych projektów na hold, nie wysyła ich na portfel, tylko będzie przyjmował taką strategię mniej więcej jak ja, czyli gdzieś tam będzie sobie czekał po cichutku na jakąś dobrą korzyść, no to fajnie wykorzystać właśnie taką okazję i zarabiać na tym. I padł też taki pomysł tutaj na naszym Discordzie, żeby stworzyć taki fundusz, taki token, który skupiałby grono osób, którzy mają małe kapitały po prostu i stworzyć taki duży fundusz i po prostu wpłacać go na Binance i brać udział na przykład w takich promocjach, jak było ostatnio, jak Binance dawał nowe tokeny za stakowanie BNB, tak? I wtedy można było takim funduszem to więcej z tego zdobyć i później odpowiednio rozdzielić między akcjonariuszy. Jest to fajny pomysł, myślę, że daleki do zrealizowania oczywiście, bo to przecież nie jest prosta rzecz, ale ludzie się skupiają, bo są na przykład niektóre turnieje, razem tradują, wkładają jakieś tam pieniądze do tradingu, żeby zdobyć jakąś nagrodę. Więc myślę, że też taka opcja, żeby zrobić taki fundusz, czy taki token po prostu, który byłby zabezpieczeniem tego wszystkiego, jest fajną drogą, tym bardziej, że to będzie przecież narastało, będą różne wypuszczane tokeny, różne rzeczy będzie, platforma Binance tutaj nam oferuje. No dzisiaj się temu przyjrzymy wszystkiemu i tak jak powiedziałem, no warto się tym zainteresować, warto na to popatrzeć, no bo możemy przecież, czekając na jakiś dobry moment, przy okazji sobie zarabiać jakieś pieniądze. No i tu mamy 8 sposobów na zarabianie kryptowalut na Binance, które nie wymagają handlowania. W Binance masz wiele możliwości na zwiększenie zasobności swojego portfela bez konieczności tradowania. Po przeczytaniu tego bloga nauczysz się, jak to robić. W tej chwili masz wiele sposobów na kupowanie kryptowalut na Binance, niezależnie od tego, czy jest to handel, czy korzystanie z naszej strony Kup Krypto. Masz wiele sposobów na skorzystanie ze świetnych ofert handlowych, ale te oferty nie kończą się jedynie na kupowaniu. Obsługujemy szeroką gamę opcji powiększania Twoich zasobów kryptowalutowych, nawet jeśli nie handlujesz. Dzięki Binance masz możliwość przydzielenia swoich tokenów do różnych aktywności i usług, które regularnie uruchamiamy na platformie. Oto 8 sposobów na zarabianie kryptowalut na Binance bez handlu. No to co ja powiedziałem, można byłoby zrobić takie coś, no chyba że ktoś dysponuje taką dużą gotówką i właśnie czeka na wejście, no to przy okazji będzie mógł sobie tutaj skorzystać. Słuchajcie, gdyby ktoś chciał wspierać mój kanał, ja oczywiście nikogo do niczego nie namawiam, ale będzie link referencyjny w opisie filmiku. Gdyby ktoś chciał skorzystać, to dziękuję bardzo z góry serdecznie, tak? Hoduj nowe tokeny, trzymając BNB, BUSD i inne kryptowaluty na Binance Launch. Słuchajcie, no to o czym ja powiedziałem, można było stworzyć taki fundusz, który by naprawdę wchodził większą gotówką, no bo ja nie ukrywam, nie mam większej gotówki, mogę poświęcić tylko tyle, co zarobię i jeszcze na tym zaoszczędzę. No ale grupa takich osób, która by była chętna na takiego czegoś, dlaczego nie? Można by było przecież naprawdę robić tutaj fajne sobie rzeczy. Wcześniej w tym miesiącu wprowadziliśmy Binance Launch Pool, który umożliwia zarabianie tokenów z nowo uruchomionych projektów po prostu poprzez zdeponowanie BNB do puli płynności. Obecnie możesz zdobywać tokeny Bella, Protocol Bell i Wing, uprawiając Część swoich BNB w Launch Pool. Oto przewodnik krok po kroku, to w takim razie jak to można zrobić, no to nie będziemy tutaj pokazywać, idziemy dalej. Rozwijaj swoje stablecoiny dzięki Binance BSwap. Widzicie, słuchajcie, możemy to zrobić na różnych płaszczyznach to inwestowanie, no bo jeżeli nawet nie będziemy kupowali tego BNB i dostawali tych tokenów Wink i BL, a wiecie, że tam no jest różnie, raz te tokeny idą do góry, raz idą do dołu, więc jest to też jakaś tam ryzykowna gra. No to można bardziej tu zagrać pod te stablecoiny, tak? Kolejnym produktem puli płynności, który został niedawno wprowadzony do Binance BSwap, jest produkt puli Automated Market Maker. Pierwszy tego rodzaju na scentralizowanej giełdzie obsługiwane różne pule płynności, które pozwalają użytkownikom wymieniać aktywa z minimalnym poślizgiem i zarabiać na odsetkach wygenerowanych w dołączeniu do puli płynności. No widzicie, tak jak mówiłem. Trzeci, stakuj swoje tokeny, aby odnieść korzyści, czyli Binance Staking, to już wcześniej omawiałem to, tak, można sobie stakeować na Binance te właśnie tokeny i zarabiać, tak. 25 jest obsługiwane kryptowalut bez żadnych zobowiązań. Później mamy czwarty, zasubskrybuj swoje tokeny na Binance Locked Staking, aby uzyskać jeszcze wyższe zyski. Można również sprawdzić Binance Locked Staking i zablokować swoje tokeny na zaledwie 7 dni. Tam jest 7, chyba 30, jeszcze inaczej, zaraz zobaczymy, ja to pokażę. I jeszcze więcej dostać z tego tytułu, bo wtedy blokujemy to na jakiś określony czas, tak? Istnieje 6 możliwości zablokowanego stakowania, które możesz przetestować, a wszystkie są dostępne dzięki mechanizmom stakingowym uczestniczących projektów z rocznymi dochodami sięgającymi 16%. 16% rocznie, ktoś powie, że to jest gówno nie pieniądz, no ale jeżeli ktoś ma na przykład 5000, nie chce się bawić na razie w żadne kryptowaluty, chodzi mi o trading czy kupowanie na spot na giełdzie, no to może sobie to zamienić na stablecoina, obojętnie jakiego, i mieć z tego tytułu 16%. I tyle. Niczym nie ryzykując. No bo stablecoin ma stałą cenę i po prostu ma 16%. I nie trzeba tu filozofować, nie trzeba niczego wyszukiwać. Po prostu liczy na 16% rocznie i już. Weź udział w stakingu na DeFi. Wraz z pojawieniem się DeFi, zdecentralizowanych finansów, możesz również uczestniczyć w okazjach na zarobek dostępnych dla Twoich tokenów. Na przykład Binance DeFi Staking wprowadziło na rynek kilka produktów, które oferują roczne zyski nawet do 60%, wykorzystując BNB, USDT, BUSD i DAI, a kolejne są w planach. Także widzicie, nawet do 60%. Więc Nie wiem, jak to nawet nazwać, bo myślę, że to, co ja opowiadałem niedawno, że trzeba swój portfel podzielić na kilka różnych opcji, żeby to dywersyfikować i żeby te pieniądze po prostu jakoś się równoważyły. Proszę bardzo, jest to jedna z możliwości. To ja już rozmawiałem o stakingu, no ale tu przedstawiam to po prostu jako alternatywę do tego, że nawet nie trzeba handlować tymi kryptowalutami, tak? Zarabiaj odsetki na produktach oszczędnościowych Binance. Też jest tam taka opcja. Pokażę to za chwilę. Za pośrednictwem Binance Saving oferuję kilka produktów oszczędnościowych do przechowywania kryptowalut i zarabiania na generowanych przez nie dochodach. Możesz skorzystać, przepraszam, język mi się plącze, z elastycznych oszczędności, gdzie masz możliwość wpłacania i wyciągania środków w dowolnym momencie. Tak, jest taka opcja. Słuchajcie, automatycznie one się od razu blokują, jak są na portfelu. Później jak chcecie odblokować, no to wchodzicie tam na opcję, no to zaraz za chwilę pokażę. I wypłacacie sobie odsetki. No i siódma pozycja, przechowuj kryptowaluty na swoim koncie Binance, aby zarabiać na airdropach, tak? Czyli gratisy. W tej chwili, gdy przechowujesz BNB na swoim koncie Binance, czerpiesz korzyści z naszych airdropów SXP o łącznej wartości 16 milionów dolarów, które są przeznaczone wyłącznie dla posiadaczy BNB na Binance. Jest to 12-tygodniowy program, w którym co tydzień można zdobywać tokeny SXP w ilościach proporcjonalnych do posiadanych aktywów BNB. No słuchajcie, właśnie to, co ja powiedziałem, słuchajcie, no to jest kilka korzyści, tak? No bo tak, bierzemy BNB, dostajemy te SXP, no bo wiadomo, jeżeli ten fundusz inwestuje, no to będzie inwestował większą kwotę. Do tego dostajemy jeszcze Bella albo Winga i jeszcze możemy to później sprzedać albo jeszcze coś z tego zrobić, tak? I płać za pomocą karty Binance, no to już nadaje nowe znaczenie określeniu, tam Binance wprowadza, tak, że cashback zaczyna się od 1%, a jest ona wyższa, może nawet wynieść 7%. Widzicie, no jest to jakaś alternatywa do tego, co się dzieje teraz na rynku, tak? Pewnie, że nie ma co sprzedawać teraz tych naszych projektów ze stratą. Ja tego też nie zrobię, chociaż mam ogromną stratę, niestety. No ale ryzyko inwestowania w kryptowaluty jest od razu wpisane w to, co robimy, więc trzeba to mieć świadomość i jeżeli tej świadomości ktoś nie ma, no to myślę, że powinien się z nią zapoznać, bo to jest punkt numer 1, może stracić swoje wszystkie środki na giełdzie.
A punkt numer 2, no to tak jak powiedziałem, rozsądny plan i dywersyfikacja swojego portfela. To jest numer 2. No i numer 3, myślę, przemyślane zakupy w odpowiednim czasie, tak? Nie kupowanie na pałę, na hura, na już, tylko po prostu w odpowiednim momencie. Ja wiem, że to ktoś powie, że to się łatwo wszystko mówi, ale tego trzeba się nauczyć. No niestety tego nikt za nas nie zrobi. To nie, nikt za ciebie nie zrobi, żaden youtuber, ani kolega, ani nikt inny, bo no chyba, że jesteś tak mu ufasz i tak mu pozwolisz twoimi pieniędzmi zarządzać, że zrobi to ktoś za ciebie, no ale raczej myślę, że odpowiedzialność później będzie spoczywała tylko i wyłącznie też na tobie, no bo pozwoliłeś na to, żeby ktoś rządził twoim portfelem, twoimi finansami. Także powiedziałem wam, pokazałem tu, jak to jest. Teraz byśmy wyszli sobie z tego na Binance. I teraz mamy tutaj rynki i tutaj wychodzimy do głównego tutaj menu i zobaczcie, na górze mamy tak, wpłać, Launchpad, konwertuj oszczędności, staking, Binance Pool, tak? I Biswap, tak? Zobaczcie, ile mamy tam zakładek na górze. Launchpad, wchodzimy sobie, zobaczcie, jak to wygląda. No i tutaj mamy tak, zobaczcie, tak, Wing, Launch Pool, do kiedy jest, tak, do 15 października. I tu mamy Bell Protocol, tak, i The Sandbox mamy, no zobaczcie, wszystko możecie sobie tu zobaczyć, co i jak i do kiedy trwa, albo co będzie następnego, tak, od kiedy się zaczynało, end time, end time, no jest trochę tego. Następną opcją mamy tutaj oszczędności, to co ja powiedziałem, że możemy tutaj, zobaczcie sobie, subskrybować i automatyczna subskrypcja jest tutaj taki suwak, zobaczcie, robię sobie pyk, przesuwam i już mam automatyczna subskrypcja została i jeżeli mam BNB, to one automatycznie się subskrybują i 0,13% rocznie daje mi to. No akurat na BNB jest mało, no ale tu mamy na 4% na Bussa, na USDT mamy 4,27, a na DAI mamy 5,8, tak? Także możecie sobie zobaczyć, tu odblokuję to, tak, dobra, automatycznie poszło. Tu mamy staking, tak, o którym ja już pokazywałem, mówiłem. Tu mamy, zobaczcie, staking normalny, stały, elastyczny i DeFi staking, tak? Zobaczmy sobie DeFi staking, tutaj co my mamy, no zobaczcie, BNB mamy 15% rocznie, roczny przychód. Możecie sobie tu wszystko popatrzeć, 12% na USD, na DAI 12, no i widzicie, do zablokowania tu wszystko można wejść, chyba teraz jest, o, DAI można teraz wejść.
No ale minimalna zablokowana kwota to jest 100 DAI, tak? Okres blokady możemy sobie wybrać 7 lub 30 dni. Dlatego mówię, że można by było stworzyć taki fundusz, który by tutaj to ogarniał i który by się tym tu zajmował. Będziemy to nad tym myśleć. No i mamy tutaj Binance Pool, tak? Zobaczcie sobie, jak to wygląda. EOS, Iris i Dash. Tutaj jest, zobaczcie, na stakingu można sobie zerknąć, tak? No i tu mamy hashrate, account, referral, more i tak dalej. No i ostatnią zakładką mamy ten Biswap, tak? Zobaczcie. I tutaj możemy też sobie dodać max. Max nie mam, bo tu jest od 10 tych USDT, tak? Także jest tego, tu mamy na górze, widzicie, 7-dniowe API, ile to wynosi w stosunku rocznym. Także jest tego różnych tych opcji troszkę i można naprawdę tutaj, jeżeli ktoś ma wolne te stablecoiny lub chciałby zamienić to na BNB, no to może tutaj sobie pomyśleć coś nad tym, ale również i też jest staking tych kryptowalut, które może mamy zakupione i możemy z tego tytułu zarabiać jakieś tam procenty. Nie są one duże, no ale lepiej mieć taki procent niż nie mieć nic w ogóle. A jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że jeżeli na portfelu, jeżeli znajdziemy, bo ja nie widziałem tej opcji tam 50%, ale tam jest, znajdzie się, bo to teraz nie będę szukał, nie będę się tutaj motał. Chciałem Wam powiedzieć, że jeżeli ktoś ma, załóżmy tutaj poświęci te USDT, czy BNB, nie wiem, czy inny stablecoin i będzie miał rzeczywiście 50% w skali roku, no to nawet jeżeli jego portfel straci 50%, no to w jakiś sposób troszeczkę mu to wynagrodzi to, że te USD, BNB czy inny stablecoin ma i dostanie z tego tytułu 50%, tak? No bo jak sobie włoży, załóżmy 100 USDT, no to będzie miał 50 i jeżeli tam stracił z tych 100 USDT, bo miał też zainwestowane 100, załóżmy w jakichś projektach, tak? I stracił to też 50 minus 50%, no to praktycznie będzie na zero, tak? Można by było powiedzieć. Także jest to fajna opcja. Ja też będę z tego korzystał, oczywiście. Mam to w swoich planach i mam w swoich planach stworzyć taki fundusz tutaj. Muszę ogarnąć tylko i tylko <laughs> muszę ogarnąć. Chciałbym stokenizować, znaczy wypuścić swój token tutaj. Fundusz Rekin Biznesu FRB.
Jest to jakiś tam plan na takie działanie. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie, ale będzie możliwość, po prostu będzie on ileś kosztował, ile kto po prostu sobie takich kupi u mnie tokenów, albo taki założymy fundusz i będzie on jakimś jednym dużym portfelem. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Będziemy po prostu myśleli nad tym, żeby inwestować to w dużym kapitale i po prostu korzystać z tych stakingów, żeby każdy mógł sobie po prostu tego liznąć, a nie musiał się w to osobiście bawić, tylko po prostu dostaje później z powrotem na portfel to, co mu się należy z określonym zyskiem, tak? Jasno, będzie to wszystkie zasady napisane i określone. Takie są plany, tak widzicie, ja nie zasypiam gruszek w popiele i nie myślę tylko o tym, żeby tu kogoś wykorzystać, nagonić albo, przepraszam, że tak powiem, wpierdolić na minę. Trochę tak prospołecznie to zabrzmiało, ale myślę o tym, żeby ludzie po prostu w jakiś sposób no, zarabiali sobie tą kasę. Małą, bo małą, ale zarabiali, tak? No, a nie tylko, żeby ich tu ładować na jakieś marzenia, na jakieś bajki, na jakieś projekty, które widzicie, nie mają po prostu teraz wzięcia na rynku, bo jest korekta, tak? Bo leci S&P 500 i wszyscy są zesrani <laughs> i wszyscy po prostu, nie wiem. Dziwi mnie to wszystko, że po prostu takie walory, które są po prostu niezależne od niczego, powinny być, w sumie powinny być niezależne od niczego, uginają swój kark przed takimi zwykłymi rzeczami. No niestety tak to jest. I śmieszy mnie jeszcze jedna rzecz, jak ktoś mówi, <laughs> że zginą fiaty i w ogóle rynek finansowy się zmieni w najbliższym, teraz bliskim okresie. No nie zmieni się, bo to wszystko jest powiązane tak bardzo i tak bardzo zagmatwane, że po prostu musiałby się pojawić Aleksander i odciąć węzeł gordyjski swoim mieczem po prostu i tyle. No ale na razie się nie szykuje na to i my jesteśmy uzależnieni od tego, co się dzieje na rynku normalnym i cały czas coraz bardziej to ci analitycy powtarzają. Niestety. Dobra, zobaczyliście, jak to wygląda. Tak jak powiedziałem, można sobie na tym Binance to tutaj zrobić. Gdybyście byli chętni, rzeczywiście na jakiś tam, nie wiem, ja nie mówię, że to będzie już teraz natychmiast, ale gdybyście byli chętni, no to zapraszam na mój Discord, tam będziemy wszystko kreować, budować te nowe przedsięwzięcia, no bo gdzie indziej można. No jest też jeszcze moja strona, też zapraszam, będzie mail, jeżeli ktoś ma ochotę napisać do mnie.
nie wiem, o jakiejś współpracy, o jakichś pomysłach, o jakimś, nie wiem, fajnym czymś, no to ja zapraszam. Ja bardzo lubię ludzi kreatywnych. Ja jestem otwarty na każdą propozycję, na każdą współpracę, na każde rzeczy, jeżeli nie są one skamem, napędzaniem jakiejś kasy komuś do kieszeni, tytułem polecania czegoś, co jest gównem i shitem. No i to wszystko, co może po prostu przynieść wymierne korzyści dla większej grupy tutaj społeczności naszej. No. Ja uważam, że kanał buduje społeczność i trzeba tym ludziom po prostu dawać informacje, pomagać i rozwijać się w jakiś sposób. Gdyby ktoś chciał, no to mówię, jest nasza grupa tam VIP Crypto. To wszystko jest dla tylko chętnych. Jakbyście byli zainteresowani, zapraszam, piszcie. Dzięki, to na razie by było na tyle dzisiaj. Do usłyszenia w następnym materiale. Z tej strony Rekin Biznesu, cześć.